No to co? Wróciliśmy z konferencji, którą zapowiadałem tutaj z Tomkiem i na gorąco skończyliśmy ją półtorej godziny temu, niecałe, więc na gorąco podzielimy się z Wami informacjami, co na konferencji w Sejmie się odbyło. Witamy, Tomek Stępień, Firearms United Network.
Dzień dobry.
Królik to akurat wiecie. Tak jak powiedziałem, wróciliśmy z konferencji. No i teraz powiemy Wam, co się na tej konferencji działo. Na początek, co to była za konferencja? W trzech słowach.
To była konferencja, w której rozmawialiśmy o tym, w jaki sposób dostęp do broni palnej i jego racjonalizacja może przyczynić się do poprawy zdolności obronnych państwa.
Okej, wiemy, co to była za konferencja, kto ją zorganizował, bo to jest dosyć istotne.
Tak, to jest bardzo istotne, bo patronat nad konferencją objęła pani marszałek Sejmu Gosiewska.
Zaproszeni goście, którzy przybyli i którzy nie przybyli?
Przybyli przedstawiciele Ministerstwa Obrony Narodowej, przybyli przedstawiciele Sztabu Generalnego, przybyli przedstawiciele WOT, przybyli przedstawiciele CSWR-u, przybyli przedstawiciele Ministerstwa Edukacji Narodowej, przybyli przedstawiciele środowisk strzeleckich, instruktorskich, weterani, instruktorzy, prasa, tak.
WOT? Prasa.
Natomiast zwyczajowo nie przybyli przedstawiciele MSWiA.
Którzy byli zaproszeni w osobie pana ministra Wąsika.
Wąsika.
Okej. Czyli jak widzicie, konferencja miała zacny patronat, bo jednak jest to dosyć wysoko postawiona osoba w naszym kraju. Niestety, jak Tomek zauważył, nie przybył przedstawiciel MSWiA. Może zacznijmy od tego, czy to dobrze, czy to źle.
Zwyczajowo to na dwoje babka wróżyła. Z jednej strony źle, bo ciężko się mówi o zmianach w ustawie o broni i amunicji proponowanych w momencie, kiedy gestorem odpowiedzialnym za wprowadzanie zmian jest MSWiA i ich przy tym stole nie ma. Z drugiej strony ja mam wrażenie, że to był troszeczkę strzał w kolano, który sobie sami uskutecznili, dlatego że my tak naprawdę nie mówiliśmy o zmianach w ustawie po to, żeby były zmiany w ustawie, tylko o zmianach, które mają się przyczynić do obronności państwa i do wprowadzenia korelacji pomiędzy ustawą o obronie ojczyzny a ustawą o broni i amunicji. W związku z czym wydaje mi się, że w najlepiej pojętym interesie MSWiA było być na tej konferencji, a skoro ich nie ma, no to mam nadzieję, że wytworzymy taki nacisk, że oni po prostu zrealizują te rzeczy, które muszą się wydarzyć, bo obronność państwa musimy zaadresować jak najszybciej.
MSWiA. Tak, jeszcze dodam od siebie, że tak jak Wam zapowiadałem w tym filmie, Udało się poruszyć dodatkowy temat. Do szczegółów przejdziemy za chwilę, ale jakby clue tego spotkania, osią obrotu była zmiana ustawy o broni i amunicji.
Tak.
Natomiast jeszcze w to udało się wrzucić, i to ku mojemu zdziwieniu przy aprobacie przedstawicieli strony rządowej, problem zmian w ustawie o obrocie koncesjonowanym. Ale o tym wszystkim w szczegółach już za chwileczkę. Okej, to od ogółu do szczegółu. Konferencja była podzielona na dwa panele. Jeden prowadził Robert Papliński, będący przedstawicielem Fundacji Republikańskiej, a drugi panel prowadził Tomek jako przedstawiciel Firearms United Network.
Fundacji Republikańskiej.
Konferencja polegała na tym, że siedziała sobie przy stole strona rządowa. Co ważne, konferencja, jako że odbywała się oficjalnie w Sejmie, no musiała zostać nagrana i zaprotokołowana.
Tak jest.
Niestety nie było możliwości nagrywania tej konferencji przez nas, więc nie będzie fragmentów wypowiedzi, ale postaramy się Wam powiedzieć, o czym poszczególni goście mówili, przy czym też nie wszyscy, tylko powiedzmy bardziej te nas interesujące wypowiedzi, a pozostałe potraktujemy bardziej ogólnikowo, bo nie ma sensu roztrząsać na atomy wypowiedzi przedstawicieli na przykład Centralnego Wojskowego Centrum Rekrutacji, którzy mówili o potrzebie zwiększenia potencjału obronnego naszego kraju, bo to jest jakby rzecz oczywista.
Tak.
No więc mieliśmy z gości tak: podpułkownik Dariusz Rosiak, zastępca dowódcy 18. Stołecznej Brygady Wojsk Obrony Terytorialnej, pułkownik Mirosław Bryś, szef Centralnego Wojskowego Centrum Rekrutacji, porucznik rezerwy Wojciech Łacny, szerzej znany jako Łasuch z Targets Creators, starszy chorąży w stanie spoczynku Marek Mroszczyk, instruktor strzelectwa taktyki, publicysta, wiceprezes zarządu Stowarzyszenia Obrona Narodowa Damian Duda, Fundacja w Międzyczasie, Wojciech Arndt, prezes zarządu Fabryki Broni Łucznik Radom.
A w drugim panelu,
I ze strony rządowej, momencik, Wojciech Skurkiewicz, sekretarz stanu w MON, Tomasz Rzymkowski, sekretarz stanu w MEN i był zaproszony sekretarz stanu w MSWiA Maciej Wąsik, który nie przybył.
przepraszam, tak,
Konferencję otworzyła marszałek.
Małgorzata Gosiewska.
Tak.
A w drugim panelu z gości, którzy zabierali głos, mieliśmy Krystiana Konarzewskiego, współzałożyciela i prezesa Templars Gear, firmy, którą powinniście doskonale znać, Bartka Saramaka, który jest ekspertem do spraw bezpieczeństwa Uniwersytetu Warszawskiego. Mieliśmy podpułkownika Michała Sitarskiego, Frag Out. I to tak naprawdę tyle.
Plus głosy z sali.
Plus głosy z sali i irytujący prowadzący.
Tak. <coughs> No to tak pokrótce. Tak jak powiedziałem wcześniej, przedstawiciele strony, znaczy wojska, czyli WOT-u i Centralnego Wojskowego Centrum Rekrutacji, mówili zasadniczo o tym, że jest konieczność zwiększenia potencjału obronnego, że na bazie doświadczeń z wojny w Ukrainie nie można liczyć na to, że armia, którą będziemy mieli, niezależnie od tego, czy ona będzie miała 150 czy 300 tysięcy, będzie w stanie prowadzić działania przez cały ten konflikt, zwłaszcza że znowu odniesiono się do Ukrainy i zauważono, że wojna trwa już ponad rok, a wszyscy na początku zakładali, że to będzie szybkie uderzenie albo w lewo, albo w prawo.
Tak jest.
Tymczasem jest jak jest. Konflikt cały czas trwa, działania zbrojne trwają, obie strony się wykrwawiają i jest potrzeba uzupełnień tego wszystkiego, zabezpieczenia działań na zapleczu, logistyki, ochrony i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej.
Zwykła rotacja oddziałów z linii frontu, żeby dać im odpocząć.
Tak, i w tym kontekście przedstawiciele wojska odnosili się do projektu zmian, który, jakby ktoś nie wiedział, tu jest omówiony, <coughs> który zakłada wykorzystanie potencjału generowanego przez strzelców, posiadaczy broni, członków organizacji proobronnych, rezerwę itd., itd., właśnie w celu podniesienia potencjału obronnego. Przy czym, żeby było jasne, tu nie chodzi o to, żeby wprowadzić przepisy, tak jak niektórzy piszą w komentarzach, Matko Boska, jak się coś stanie, to tych z pozwoleniem w pierwszej kolejności będą brać do wojska. <coughs> Nie, dlatego, że trzeba wziąć pod uwagę stopień zdolności do służby tych ludzi. I to będzie pierwsza rzecz, na którą wojskowe centra rekrutacji będą patrzeć. Kategoria zdolności i wiek. Wiadomo, że najpierw pójdzie rezerwa i najmłodsi. A potem stopniowo będzie się sięgać po te starsze zasoby i mniej sprawne, co jednocześnie nie przeszkadza w tym, żeby te zasoby wykorzystać w międzyczasie do zabezpieczenia działań na zapleczu.
To raz, a dwa, celem zmian proponowanych w prawie jest nie to, żeby zmuszać kogoś do służby wojskowej i wiązać posiadanie broni palnej ze służbą wojskową, tylko wytworzyć system zachęt, żeby ludzie, którzy będą mieć na to ochotę, dostali przysłowiową marchewkę do tego, żeby zastanowili się, czy chcą służyć.
I o tym mówi m.in. Marek Mroszczyk, czyli odnosił się do tego, czy praktykowanie strzelectwa jest czynnikiem, który przekłada się w jakikolwiek sposób na wzrost zainteresowania służbą wojskową jako taką. Fajne było wystąpienie pana Wojciecha Arndta z... Fantastyczny gość, ale nazwisko ma po prostu... Język sobie można połamać. Arndt. Z całym szacunkiem dla pana prezesa. Fajne było to wystąpienie, dlatego że prezes zarządu Fabryki Broni Łucznik Radom w bardzo jasny sposób dał do zrozumienia, że Fabryka Broni Łucznik Radom jest zainteresowana jak najbardziej rynkiem cywilnym. Oczywiście, wiadomo, teraz Wojsko zwiększyło zamówienia na broń. Prawdopodobne jest też, że Ukraina coś będzie kupować, więc siłą rzeczy fabryka no prawdopodobnie w efekcie będzie musiała pewnie zwiększyć zdolności wytwórcze, produkcyjne.
Produkcyjne, czyli rozbudować się za zakładem.
Albo przed. Parafrazując stary sketch.
Tak jest.
Więc jest na pewno ze strony Fabryki Broni Łucznik Radom, jest na pewno, to bez dwóch zdań można powiedzieć, wsparcie dla idei poszerzenia dostępu do broni palnej. No i to w zasadzie z pierwszego panelu było tyle. Tam oczywiście jeszcze były odpowiedzi przedstawicieli strony rządowej, głosy z sali. A może o podsumowaniu, jak się odniesiemy do tych wypowiedzi przedstawicieli strony rządowej, to może za chwilę. Teraz przejdźmy do drugiej części konferencji.
Tak, w drugiej części konferencji mówiliśmy o tym, w jaki sposób zaktywizować i wytworzyć te zachęty, o których mówiłem, dla strzelców cywilnych do tego, żeby służyli. No, jest to oczywiste dla wszystkich, którzy brali udział w tej konferencji, łącznie z wojskowymi centrami rekrutacyjnymi czy dowództwem WOT-u, że nie da się szybko zbudować 350-tysięcznej armii z poziomu 167 tysięcy żołnierzy, których mamy w tej chwili, bez zaczerpnięcia z zasobu ludzi, którzy już są przeszkoleni strzelecko. Bo tych ludzi nie trzeba uczyć blosu, ich nie trzeba uczyć podstaw posługiwania się bronią, ich nie trzeba uczyć pracy na języku spustowym czy zasad celowania. Tych ludzi trzeba systemowo wykorzystać do tego, żeby rozpoznać ich umiejętności i wykorzystać ich jako instruktorów do szkolenia pozostałych żołnierzy.
Przy czym też wiadomo, że nie chodzi o ogół strzelców, bo spora część strzelców, z całym szacunkiem dla tej części, nie będzie miała zdolności do bycia instruktorem, bo bycie instruktorem nie sprowadza się tylko do tego, że ja coś umiem bardzo dobrze, tylko kluczową kwestią w byciu instruktorem jest to, czy ja jestem w stanie przekazać tę wiedzę szkolonym.
Oczywiście. Tak. Mhm. Dokładnie tak. Dodatkowo mówiliśmy jeszcze o tym, jaki wpływ na nasz poziom obronności w Polsce mają takie wymysły jak dyrektywa Bieńkowskiej czy zakaz stosowania amunicji ołowianej i jak temu przeciwdziałać. A Krystian z Templarsów podzielił się z nami doświadczeniami na temat tego, w jaki sposób wnioski z konfliktu już pełnoskalowego w Ukrainie, który toczy się od ponad roku, bo tak naprawdę konflikt toczy się od ponad 8 lat, ale pełnoskalowy od ponad roku, w jaki sposób przekładają się na zmianę wymogów w sprzęcie, który jest zamawiany w firmach i w jaki sposób Rozkładają się akcenty w tym, co wchodzi na rynek i dlaczego.
Tak, no on na przykład zwrócił uwagę na to, zresztą też pewnie zrobię o tym film, na ostatnie zakupy dla wojska, czyli kupujemy w sumie około 40 tysięcy plate carrierów, a w tym czasie Ukraina w tej fazie konfliktu już od paru miesięcy wyposaża swoich żołnierzy albo w kamizelki zintegrowane, albo w kamizelki modułowe skalowalne, zapewniające też ochronę przeciw odłamkom. Że okazuje się, że w tej fazie konfliktu, znaczy w pierwszej fazie konfliktu potrzebna była mobilność i zabezpieczenie przed postrzałami, a od, myślę, wakacji, od końca wakacji w zeszłym roku, kiedy zasadniczo weszliśmy w fazę takiego współczesnego Verdun.
Mhm.
Owszem, są jakieś ruchy, uderzenia, ofensywy, kontrofensywy, kontrnatarcia i tak dalej, i tak dalej, ale spora część tego konfliktu sprowadza się do siedzenia w okopie i ostrzeliwania się artylerią albo obrzucania się granatami z dronów czy moździerzy.
Czy moździerzy.
Tak? Tutaj jeszcze zabrał głos przedstawiciel Ministerstwa Obrony Narodowej a propos tych osłon i o dziwo zauważył problem, o którym mówiłem wcześniej, czyli zmian w ustawie o obrocie specjalnym, czyli to, że obywatel nie może oficjalnie kupić od polskich producentów i dystrybutorów osłon balistycznych typu hełmy, płyty i tak dalej. Nie ma zakazu posiadania, więc można sobie to kupić za granicą i przysłać do Polski albo pojechać, kupić i przywieźć. Tak, ja podałem taki przykład, jak Tomek mnie tam wezwał do wypowiedzi. Podałem taki przykład, że mogę pojechać za granicę i kupić sobie w sklepie, na giełdzie, gdziekolwiek hełm typu Obscor. I przywieźć go tu i jest wszystko ok, nikt nie łamie żadnych przepisów. Natomiast nie mogę tego samego hełmu kupić u polskiego przedstawiciela firmy Obscor, co jest samo w sobie dosyć dziwne. Więc zauważono potrzebę zmian, przy czym to dotyczy też szerszego spektrum, bo w to wchodzą osłony balistyczne, hełmy, kamizelki, bo w to wchodzą na przykład celowniki i w to wchodzi...
Noktowizja, termowizja.
Tak. Tak. I zobaczymy. No, oczywiście nie możemy Wam powiedzieć, ale to tak podsumowanie będzie na koniec. Na razie powiem tak, zauważono te problemy. Następny problem był też ministerstwo to zauważyło, o dziwo, że jest problem ze strzelnicami, że okoliczni mieszkańcy narzekają. No więc znowu została im zwrócona uwaga, że jest bardzo prosty sposób na rozwiązanie, przynajmniej częściowe tego problemu. Mianowicie zapis w ustawie, że W strzelectwie sportowym, rekreacyjnym, myśliwskim i całej reszcie tego cywilnego strzelectwa zalecane jest stosowanie tłumików huku na broni palnej i skończenie z fikcją nazywania ich moderatorami dźwięku, wielofunkcyjnymi urządzeniami wylotowymi, przy czym, żeby było jasne, tłumik huku do broni jest wielofunkcyjnym urządzeniem wylotowym, bo spełnia wiele funkcji, jest nakręcony na wylot lufy, jest też moderatorem dźwięku, bo zmienia jego charakterystykę, więc tak, dobrze, że ministerstwo to zauważa.
Tak jest.
Co z tego zauważenia wyjdzie, zobaczymy, tak? Ktoś jeszcze się tam wypowiadał?
Znaczy, była bardzo dobra wypowiedź ministra z Ministerstwa Edukacji Narodowej, który bardzo też celnie zauważył, że po to, żeby zmienić pewne podejście i wytworzyć wśród, zwłaszcza młodzieży, pewne umiejętności, trzeba zmienić koncepcję tych lekcji o bezpieczeństwie, które są w szkołach, tak?
Tak.
Że tu musi dojść w pewnym momencie do nauki obsługi broni, nauki strzelania, przy czym oczywiście do tego są potrzebne obiekty, do tego jest potrzebna wykształcona kadra, do tego są potrzebne są karabinki szkolne, potrzebna jest amunicja, potrzeba jest zrobienia tego w sposób bezpieczny, bo tego natomiast nie da się tego zrobić, robiąc jedną godzinę zajęć w ciągu półrocza poświęconą na edukację o bezpieczeństwie. To musi być znacznie szersze, znacznie systemowe, skorelowane z innymi elementami systemu i bardzo dobrze, że trwają w ministerstwie prace nad tym, żeby tego typu system wprowadzić.
Tak. Przy czym też trzeba uważać, to jest film, w którym o tym mówiłem, żeby nie wrócić do schematu nauczania przysposobienia obronnego, kiedy tego przysposobienia obronnego nauczano, czyli pod koniec PRL-u i na początku po 1989 roku, bo to w większości, nie mówię, że wszędzie, bo zdarzali się nauczyciele PO, którzy byli zaangażowani, którzy uczyli pożytecznych rzeczy, ale w znakomitej większości przypadków to była jakaś absurdalna fikcja i uczenie rzeczy kompletnie nieprzydatnych. Wrócę do cytatu z tamtego filmu. Uczono mnie zakładania czepca Hipokratesa, a już z tamowaniem masywnych krwotoków było gorzej. No i chciałbym zobaczyć kogoś, kto będzie zakładał teraz czepiec Hipokratesa. Jak ktoś nie wie, co to jest czepiec Hipokratesa, to niech wygoogluje, to naprawdę nie jest trudne, a wiele osób może przeżyć szok poznawczy, że ktoś mógł tego uczyć jako metody opatrywania rannych no, de facto w konflikcie.
YouTube.
Dobrze.
Tu jeszcze jedna rzecz, która jest dość ważna, którą uważam, że też dobrze, że została poruszona na tej konferencji, to jest to, że kiedy mówimy o samym oprzyrządowaniu czy o szpejowaniu Poza samą bronią, tak, to my nie mówimy tylko o organizacjach proobronnych, nie mówimy tylko o strzelcach, nie mówimy tylko o ludziach, którzy w jakimś stopniu pracują z bronią.
Tak.
Ale co pokazują doświadczenia konfliktu na Ukrainie, o tym również mówił Krystian z Templarsów, mówimy o ratownikach medycznych, mówimy o straży pożarnej, mówimy o wszelkich ludziach, którzy sami nie niosą broni, ale potrzebują oprzyrządowania i ochrony, no bo niestety kacapy strzelają do nich jak do kaczek, tak?
Ale mówimy też o zwykłych obywatelach, którzy, i to ja o tym wspomniałem, o tym boomie na te osłony balistyczne sprzed ponad roku, gdzie wciskano ludziom krap za ciężkie pieniądze, bazując na tym, że jest zapotrzebowanie.
Tak.
Tak? Bo zwykły, i to powiedział wprost przedstawiciel Ministerstwa Obrony Narodowej, że zwykły obywatel w przypadku takiego konfliktu też będzie potrzebował takiej ochrony i nie można mu utrudniać zakupu. A mamy polskich producentów osłon balistycznych i różnych, i małych, i dużych, i średnich, i prywatnych, i państwowych wchodzących w skład grupy PGZ i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Więc dobrze, że to wszystko jest zauważane. Nie mówiliśmy stricte o samej ustawie, o zapisach tej ustawy, bo chyba nawet nie taki był cel tej konferencji, tylko o korelacjach pomiędzy ustawą a systemem obronności kraju jako takiego.
Dokładnie.
No i teraz co? Podsumujmy to, tak? Może ja najpierw powiem, bo zaczęliśmy konferencję w taki sposób, postaram się tu wstawić zdjęcie, a kończyliśmy ją w połowy mniejszym gronie, bo po przerwie część osób opuściła posiedzenie, przy czym ono, tak jak mówiłem, było nagrywane i będzie najprawdopodobniej zaprotokołowane, więc to mam nadzieję, że pani marszałek Gosiewska, czy marszałkini Gosiewska wykorzysta.
Proszę.
Ale to nie było takie, mi osobiście się to nie podobało, że tyle osób wyszło, tak? Ale trudno. No, byliśmy pierwszy raz w ogóle tego typu konferencja odbyła się na tym levelu i na tym levelu w ogóle ktoś z przedstawicielami środowiska strzeleckiego zaczął rozmawiać, tak?
Zaczął rozmawiać.
Więc jest jakiś tam mały krok. Tak, wiem, zdaję sobie sprawę, że za pół roku są wybory, że to może być kiełbasa wyborcza. Absolutnie ani ja, ani Tomek nie liczymy na to, chyba że stałby się cud, że ktoś przed wyborami jeszcze zmieni tę ustawę. Ale zaczęto dostrzegać ten problem, choćby dlatego, że jest około 220-230 tysięcy posiadaczy pozwolenia na broń. Śmiało można założyć, że drugie tyle strzelców czarnoprochowych i jeszcze trzecie tyle osób zainteresowanych posiadaniem.
W klasach mundurowych, w bractwach kurkowych, czy gdziekolwiek indziej.
Tak. <coughs> Więc lekko licząc jest to 600 tysięcy osób. A ostatnie wybory prezydenckie wygrała różnica 400 tysięcy osób, tak? Więc zaczyna być to już takim nie języczkiem, a językiem wręcz uwagi.
Chociaż to powtórzę to jeszcze raz. Uważam, że jak ktoś przyszedł na tę konferencję, to powinien na niej siedzieć. Ja tam przesiedziałem prawie 5 godzin, jestem zmęczony. Autentycznie jestem zmęczony, bo wymagało to skupienia, wymagało to gadania, dobijania się do głosu i no, było to męczące, tak? Ale dobrze, że tam poszliśmy. W moim odczuciu nie oczekujcie przełomu. Teraz. To jest wszystko polityka małych kroczków i jeden z tych małych kroczków został właśnie poczyniony. A teraz niech Wam Tomek powie, co o tym myśli.
Tak, znaczy ja jestem trochę bardziej optymistą niż Królik. Żeby nie było, ja nie spodziewam się, że jutro zostaną wprowadzone zmiany do ustawy o broni i amunicji, mimo że wszyscy byśmy sobie tego życzyli, tak? Natomiast nie wykluczałbym tak całkowicie tego, że coś się jeszcze może wydarzyć przed wyborami. Szanse mogą być niewielkie, ale pamiętajmy o jednym, że to jest też, znaczy nie mówimy o samej ustawie o broni i amunicji, tak, żebyśmy mieli jasność. Mówimy o tym, w jaki sposób ustawa o broni i amunicji może stać się komplementarnym systemem uzupełniającym zdolności obronne Rzeczypospolitej, czyli tak naprawdę jak ma stać się komplementarna do ustawy o obronie ojczyzny. I teraz oczywiście życząc jak najgorzej agresorowi, jak najlepiej obrońcy, sytuacja na froncie może mieć duży wpływ na to, w jaki sposób w najbliższych miesiącach będą zachowywać się nasi politycy. Tak? Zgodnie ze starą zasadą, jak trwoga, to do Boga. Natomiast no, ja określam, to już rozmawialiśmy z Królikiem na ten temat, ja swój stan po tej konferencji określam jako ostrożny optymizm.
Ja trochę mniej optymistycznie, ale ja nie jestem takim zwierzęciem politycznym, jakim jest Tomek. Nie miałem tylu kontaktów z politykami, nie siedzę w tym wszystkim aż tak mocno. Bardzo umiarkowanie, optymistycznie podchodzę do tego. Najważniejsze, że został zrobiony pierwszy krok, że został zrobiony na tym szczeblu i mam nadzieję, że to jest ten pierwszy kamyczek, który może kiedyś tam w niedalekiej przyszłości poruszyć
Wywołać lawinę.
tak. Tak. I to tyle z tej... Tak? Czy jeszcze dodasz coś?
Nie, to właśnie chciałem powiedzieć tylko i tyle i nie zdążyłem.
No to już powiedziałeś. No więc co? Tyle z konferencji. Wiecie, o co chodzi, tam lajki, suby, komenty i tak dalej. Jeżeli tylko dowiemy się czegoś nowego, to na pewno zrobimy kolejny film z Tomkiem, jeżeli zaczną się tam jakieś ruchy i będziemy Was po prostu o tym informować. Dobrze, że tam poszliśmy, dobrze, że został zrobiony ten pierwszy krok i co z tego będzie? No niestety po prostu musimy poczekać.
Znaczy, żebyście też mieli świadomość, walczymy dalej, żeby jak najszybciej i jak najwięcej się zmieniło, tak? Tyle. Natomiast nie wszystko zależy od nas.
Niestety. I tym optymistycznym akcentem kończymy. Żegnam się z Wami. Mam nadzieję, że wkrótce Może nawet weekend jakoś, chociaż, przepraszam bardzo, że przed świętami nie dałem rady zrobić filmu, ale po prostu nie dałem. Mam nadzieję, że na dniach zrobię kolejny, a już po weekendzie wrócimy do filmów sprzętowo-broniowych.
Przed świętami szykowałeś się na traumę sernika bez rodzynek.
Spadaj.